Jesteśmy z Leszna, z Wielkopolski, między Poznaniem a Wrocławiem.
Miejscowości pomiędzy Poznaniem a Wrocławiem. Nasz szef Karol Miś ma przyjaciela, który zaprosił go parę lat temu na wesele swoje w Meksyku i właśnie tam podpatrzył takie coś, mniej więcej było to na tym weselu i stwierdził, że fajny pomysł na biznes w naszym kraju. Nauka lodów trwa około jednego, dwóch dni, ale im dłużej się to robi, tym po prostu lepiej to wychodzi.
Około trzech minut na, je, na taką jedną porcję.
A jak się je robi?
Whisky z nutellą raz?
Siachamy szwa, szpachelkami składniki, dodajemy bazy.
Śmietanowo-mlecznej bez dodatku cukru.
Tak. Ojej.
Próbujemy to jak najbardziej wymieszać.
Bardziej zrobić, żeby była gęsta, ro- rozsmarowujemy, no i zwijamy w ruloniki.
Dobra.
Nasz szef to wymyśla, a skąd bierze pomysły, nie mamy zielonego pojęcia, ale po prostu z roku na rok nas coraz bardziej zaskakuje.
trzydzieści dwa złote będzie.
Potrafimy zrobić lody o smaku drinka mojito i niektóre połączenia, które są jeszcze bardziej nietypowe, właśnie są najlepsze.